Materiał zawiera niewielkie spoilery dotyczące fabuły gry Suzerain. Słysząc o gatunku, jakim jest visual novel, czy też po polsku powieść wizualna, najczęściej myślimy o romansach przesyconych wręcz postaciami z anime lub produkcjach detektywistycznych, takich jak chociażby Danganronpa. Nierzadko gry tego typu wplatają też w przedstawioną historię wątki z pogranicza horroru psychologicznego, czego najlepszym przykładem jest Doki Doki Literature Club, czy też wydane niedawno NEEDY Girl Overdose. Wszystkie te gry skupiają się na przekazaniu graczowi ciekawej historii poprzez dialogi z postaciami. Zwykle posiadają także różne zakończenia, do których doprowadzić możemy poprzez dokonywanie wyborów w trakcie rozgrywki. Nie inaczej jest także w przypadku Suzerain, gry stworzonej przez niezależne studio Torpor Games. Zaczynając grę, poznajemy w przyspieszonym tempie losy Sordlandu, świeżo upieczonej, bo liczącej zaledwie 30 lat, republiki we wschodniej części kontynentu Merkopy, w której wcześniej panowali monarchowie. Gracz wciela się w rolę Antona Reina, mieszkańca republiki i od samego początku musi podejmować wybory związane m.in. z klasą społeczną, z której wywodzić się ma bohater, czy chociażby wybranym kierunkiem studiów. Wraz z nadejściem wojny domowej, a następnie dyktatury w Sordlandzie, gracz musi także zadecydować o pierwszych krokach politycznych bohatera, dołączeniu do organizacji młodzieżowej, czy też poparciu któregoś z kandydatów na prezydenta. Niezależnie jednak od wyborów grającego, Anton Rayne dołącza wreszcie do USP, Zjednoczonej Partii Sordlandu, i po wielu latach działania na rzecz partii zostaje wybrany z jej ramienia czwartym prezydentem państwa. Jednak dopiero wtedy zaczyna się główna część rozgrywki. Gracz postawiony zostaje w ciężkiej sytuacji. Ekonomia państwa znajduje się w głębokiej recesji, społeczeństwo jest niewykształcone i zacofane, a jakość i dostęp do ochrony zdrowia wołają o pomstę do nieba. Nie pomaga także fakt, że trzy potężne frakcje rywalizują o wpływy we wschodniej Merkopie, a ich wzrok właśnie skierował się na Sordland. Jakby tego było mało, nastroje wewnątrz państwa nie są dużo lepsze. Widoczna jest ciągła rywalizacja między reformistami, konserwatystami i Starą Gwardią, wciąż popierającą dawnego dyktatora Tarquina Sola. Krótko mówiąc, państwo znajduje się w ruinie. Konstytucja, zapisana jeszcze za czasów dyktatury, nakłada bardzo niewielkie limity na władzę prezydenta. Nie sposób jednak rozwiązać wszystkie problemy państwa jednym prostym dekretem. Żeby osiągnąć swój cel, trzeba będzie więc balansować na bardzo cienkiej linii między autorytaryzmem i demokracją, komunizmem i kapitalizmem, konserwatyzmem i progresywizmem, ale przede wszystkim idealizmem i realizmem politycznym.
Warto jednak cofnąć się o jeden krok, wrócić do wspomnianego przeze mnie celu rozgrywki. Pomimo dosyć liniowej formy zabawy, można uznać, że gra jest swego rodzaju sandboxem. Nie stawia ona przed graczem żadnego konkretnego celu, a jedynie pozostawia go ze środkami potrzebnymi do zarządzania fikcyjnym państwem. Moim zdaniem można jednak doszukać się trzech głównych celów w rozgrywce. Pierwszym z nich jest dotrzymanie lub niedotrzymanie obietnic wyborczych i doprowadzenie państwa do lepszego stanu. Jest to bardzo ciężkie zadanie, które wymaga od nas podejmowania odpowiednich decyzji związanych z inwestycjami państwowymi, zarządzaniem budżetem oraz, co ważne, niejednokrotnie szemranymi układami z innymi politykami i oligarchami, którzy zarządzają największymi firmami oraz mediami w kraju. Niezależnie od podejścia, jakie przyjmiemy, odgrywając naszą postać, zawsze znajdą się na naszej drodze mniejsze bądź większe przeszkody, z którymi trzeba będzie sobie poradzić, często idąc na kompromis. Drugim celem rozgrywki, niejako powiązanym z tym pierwszym, jest napisanie i wprowadzenie w życie nowej konstytucji Sordlandu. Także tutaj mamy znaczną dowolność, jeśli chodzi o prawa gospodarczo-społeczne, które zawrzemy w tym dokumencie. Jednak ustalenie treści konstytucji jest najmniejszym problemem. Aby została ona oficjalnym aktem prawnym, musi ją bowiem poprzeć znaczna większość polityków, z którymi dane nam, jako graczowi, jest negocjować. Dokładnie musimy przekonać do swoich zmian 66% Sejmu oraz 6 z 11 sędziów najwyższych. Niezależnie od tego, jakie poglądy przedstawiamy, nie jest to zadanie łatwe. Żeby go dokonać, trzeba naprawdę sprawnie poruszać się w świecie polityki i zjednać sobie liczących się liderów. Można także skorzystać z ułatwienia w postaci łapówek dla polityków od wspomnianych przeze mnie wcześniej oligarchów, jednak taka przysługa może nas w przyszłości sporo kosztować, a nie gwarantuje ona wcale sukcesu. Próba wprowadzenia konstytucji jest jednak jednym z najważniejszych działań w trakcie rozgrywki, ponieważ jeśli się to powiedzie, pozwala to graczowi umocnić własną władzę lub przywrócić prawdziwą demokrację w państwie. Istnieje także w pewnym sensie ukryta droga, pozwalająca nie wprowadzając konstytucji, spełnić własne zapędy autorytarne z pomocą Starej Gwardii, będącej dla przypomnienia frakcją popierającą starą dyktaturę. Jednak nie będę tej drogi tutaj szczegółowo spoilerował. Ostatnim z moim zdaniem najważniejszych celów dla gracza jest szeroko pojęty sukces w życiu rodzinnym. Jest ono bardzo skomplikowane. Bohater, o czym wcześniej nie wspominałem, ma bowiem żonę, syna oraz córkę. Każda z tych postaci ma swoje własne dążenia i ambicje. Nawet kilkuletnia Diana, od której pozwolę sobie zacząć.
Dziewczynka nie wymaga wiele, przede wszystkim chciałaby żyć w szczęściu i bezpieczeństwie ze swoją rodziną. Jej wpływ na bohatera ma jednak głównie charakter pośredni. Anton chciałby bowiem zapewnić swojej córce jak najlepszą edukację i warunki życia w kraju, który dotychczas marginalizował dziewczynki i nauczał jej jedynie tradycyjnych ról płciowych. Gracz ma więc dodatkową motywację, aby tę sytuację zmienić na lepsze. Wracając jednak do innych członków rodziny, warto pochylić się nad Francem, synem bohatera, który buntuje się przeciw rodzicom. Relacja z nim przedstawia w moim mniemaniu najczystszą relację rodzinną, niezaburzoną poprzez politykę, chociaż natłok nowych obowiązków prezydenta oczywiście wpływa na nią negatywnie. Warto zwrócić uwagę na wydarzenie, które ma miejsce w późniejszej fazie gry. Jest to dosyć duży spoiler wątku rodzinnego, więc jeżeli nie chcecie go słyszeć, to na ekranie w tym momencie wyświetli się czas, do którego możecie przewinąć. Mianowicie w pewnym momencie dostajemy wieści o tym, że Franz nie zdał egzaminów, takiej sordlandzkiej matury, i wobec tego czeka na niego jedynie wojsko lub praca. Nie może się dostać do szkoły. No chyba że Anton skorzysta ze swoich koneksji i załatwi synowi miejsce w szkole. Osobiście było to dla mnie podczas pierwszego idealistycznego podejścia do gry zderzenie z rzeczywistością. Pierwsze wydarzenie, podczas którego odszedłem od swoich ideałów dla syna, na którym po takim czasie rozgrywki bardzo mi zależało. Warto jednak zaznaczyć, że takie działanie może się później na nas negatywnie odbić, kiedy wyjdzie to na jaw. Ostatnim członkiem rodziny prezydenta jest jego żona, Monika, działaczka na rzecz praw kobiet. Szczerze powiedziawszy, nie mogłem do końca wczuć się w relację z nią, ponieważ bardzo często sprowadzała się ona do polityki, której było już wystarczająco w innych aspektach rozgrywki. Wartym jednak zwrócenia uwagi jest fakt, że balansując na krawędzi między spełnianiem marzeń swojej ukochanej i pracy nad własną karierą polityczną, możemy sobie bardzo zaszkodzić, negatywnie wpływając na relacje z konserwatywną częścią rządu. Grając jednak jako reformista, uważam, że jest to naturalna kolej rzeczy. Po tym przydługim opisie celów rozgrywki w Suzerain, uważam, że jest pewien aspekt, na który warto zwrócić uwagę i o którym już kilkakrotnie delikatnie wspominałem. Wszystkie opisane cele są ze sobą połączone i jako gracz mamy moc sprawczą, aby poświęcić któryś z nich dla lepszych efektów pozostałych, lub też wybrać drogę balansu, drogę, w której staramy się rozwinąć na każdym z tych frontów, jak najbardziej jest to możliwe. Oba te podejścia do rozgrywki są poprawne. Uważam, że żadne z nich nie jest lepsze bądź gorsze, jednak przynoszą one inne, często niepożądane efekty.
I tutaj przechodzimy do najważniejszej sprawy związanej z grą. Sprawy, która w moim mniemaniu przyćmiewa piękną oprawę graficzną, dobrze napisane postacie, czy też sam ciekawy pomysł na rozgrywkę. Suzerain to gra, w której wybory rzeczywiście mają znaczenie. Twórcy przewidzieli całe mnóstwo zakończeń głównych i pobocznych, zwrotów akcji i dróg, w jakie może skręcić prowadzone przez gracza państwo. Czasem nawet najmniejsze decyzje, które zaburzą obraną przez nas ścieżkę, jedynie odrobinę, mogą diametralnie niczym z efektem motyla odmienić losy bohatera, jego rodziny, partii czy też całego państwa. To właśnie ta wrażliwość decyzji jest moim zdaniem aspektem, który wyróżnia Suzerain na tle innych powieści wizualnych oraz gier strategicznych.